Przy tych wygranych trzeba być blisko i uczyć się od nich.
Finał już za nami. W Piszu poznaliśmy zwycięzców trzeciej edycji konkursu Lokalnej Grupy Działania Znawca Mazurskiego Morza. Główną nagrodę w kategorii szkół podstawowych i gimnazjalnych wywalczył Jakub Gantek z Pisza. Z laptopem do domu wróciła też Bożena Nestorowicz, mieszkanka tego samego miasta, która okazała się bezkonkurencyjna wśród osób dorosłych.
Skąd pani czerpała wiedzę o naszym regionie? Jak się pani przygotowywała?
To znaczy każdy weekend wyjeżdżaliśmy gdzieś w tereny, do Krutyni, w te miejscowości, które są w konkursie.
Powiedz mi, dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w konkursie Znawca Mazurskiego Morza?
U nas w szkole wisiał taki plakat, który informował o Mazurskim Morzu. No i tak z ciekawości, no i tak chciałam spróbować swoich sił.
Powiedz mi, jak długo przygotowywałeś się do tego konkursu?
Gdzieś około miesiąc.
Konkurs, którego głównym celem była popularyzacja wiedzy o naszym regionie, był niemałym wyzwaniem, a przygotowania do niego zabrały uczestnikom sporo czasu.
Jak długo przygotowywałeś się do konkursu i z jakich źródeł e, korzystałeś, żeby się przygotować właśnie do tych zmagań?
Znalazłem pytania z tamtego roku w internecie i się z nich uczyłem. I uczyłem się tak z dwa miesiące.
Przekazywanie wiedzy o gminach leżących wokół jeziora Śniardwy, które nazywane jest właśnie Mazurskim Morzem, w takiej formie rozpoczęło się trzy lata temu. Konkurs cieszy się niesłabnącą popularnością, co owocuje kolejnymi jego edycjami. Uczestników przyciągają z pewnością atrakcyjne nagrody. Zwycięzcy otrzymali laptopy, rowery i aparaty fotograficzne, ale to aspekt edukacyjny kryjący się pod zabawą jest tutaj najważniejszy.
Jest to konkurs adresowany do młodzieży, ale nie tylko, do, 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 do wszystkich. Startowały, startowały też osoby, osoby starsze. No chęć zdobywania wiedzy o, o naszej lokalnej ojczyźnie no jest takim chyba wymogiem, który, który powinien przyświecać każde, każde, każdej osobie. No dobrze, dobrze znać swoją rodzinę, dobrze znać miejsce, z którego, z którego się pochodzi.
Konkurs zaczął się eliminacjami wstępnymi w poszczególnych gminach. Przystąpiło do nich prawie dwieście osób. W finale, który odbył się w Piszu, zmierzyło się trzydziestu sześciu uczestników.